Dobra, nagrywa się, dobra. Dobra. To jest ta cukierka. Myśmy zdjęli
Kurwa,
zdjęli posuwów e, tą jakąś skrzynkę posuwów. To jest, to jest posuw automatyczny. Tutaj jest do gwintów oraz do posuwów automatycznych, do, do toczenia. I tutaj są te ustawienia. O. I to oznacza, że to jest toczenie, tak? To jest toczenie i ten wałek, ten wałek się powinien zazębić teraz. Powinien być zazębiony i przez to. To jest to. I tutaj wychodzi. Jak ustawimy sobie na gwinty, to ten wałek się rozłącza. Posuwów. Tak, rozłączony jest. To jest jakieś gwinty chyba tutaj będą lewe. Tak myślę, albo calowe. I w tym momencie już wałek albo się nam rozłączy, czekaj. Nie. Nie jeszcze. O. Tutaj będzie regulacja. W tym momencie tym wałkiem. Już tutaj będzie regulacja tym wałeczkiem. I tu mamy jedną drugą zaznaczone.
Te dzielniki i mnożniki.
Jedna druga. I w tym momencie możemy sobie ustawić. No jak w zasadzie jak, jak będzie wchodzić, jak nie będzie wchodzić, bo mogło się nie zazębiać te, te zęby, no to trzeba albo poruszać tym, tym albo poruszać, albo tymi wałeczkami tutaj.
No, przekręcić to. No.
Tymi. O. Dobra, włączmy ją.
Czekaj, zabrać wszystkie rzeczy, które mogą spaść.
Nic nie spadnie, włączałem już. No, włączę. I powinien gwint pójść. Chodzi właśnie od gwintu. Śruba pociągowa. Tutaj ta, skrzy ta skrzynia, ta skrzynia tutaj służy od prędkości obrotowych.
Od prędkości obrotowych tutaj jest główna. Główna przekładnia prędkości obrotowych. Czyli tutaj można zregulować za pomocą...
Coś.
No to jest ten chłodzenie akurat. Wentylator od chłodzenia silnika głównego. Dobra, w każdym razie tutaj, o! Tym zmieniamy, jakie mamy mieć, o, jeden na jeden. Nie weszło. O, teraz weszło. W górnej pozycji jest oznaczenie, że weszło.
Dobra, został jeszcze ten, omówienie biegów tego.
Tutaj, o. Toczenia, co?
Nie, biegów naszego wózka. Co tam jest?
Tego?
No, co tam jest za kurna pokrętło, zobacz. Mamy grupę trzech i z lewej strony mamy jeszcze jakieś pokrętło.
Tutaj, zobacz, to, to jest od tej przekładni głównej, tej, od silnika.
No, dobra. Aha. Co to jest?
Od tej przekładni głównej. Co?
I, i chcę, no dobra, to jest regulator prędkości.
Regulator prędkości silnika tu jest, o, ten.
No.
Regulator prędkości silnika od tej przekładni, tej pasowej.
To masz rozwalone, nie?
Nie, no to tam, to nie ma w ogóle znaczenia, nie?
Tej tutaj przekładni pasowej, to, to duży, o.
Nie, nie, żeby oznaczenia sobie zrobić tylko, wiesz.
Tej tutaj dużej, co na silnik na niej stoi. I tutaj jest połączony pasami. Nią, a tutaj leci takim szerokim pasem, po tym kole pasowym. Leci wszystko tutaj do wrzeciona. Zasilane tutaj jest podbierana moc wrzeciona przez przekładnię tak zwaną gitarową. Przez ten wałek idzie na posuwy. Ten. Ten wałek jest jeszcze dość ciekawy. Ja się nad tym kołem zębatym, bo zasila jeszcze taką ciekawą pompkę. Ta pompka ma tam mimośród. No tutaj nie widać za bardzo. Mimośród i ona naciska, chodzi góra-dół. Tutaj jest, tu jest jej smok z takim małym, z takim, tak, i pompuje olej, który właśnie widać idzie po tej magistrali tutaj tej, o tu jest taka rurka magistrala i ona tutaj kapie po całej tutaj szerokości tej, tego urządzenia.
No i wciąga olej.
No i wszystko. Cała filozofia. Dlatego
Tutaj są jeszcze te pokrętła, o co tu chodzi, bo nie mogę spamiętać.
dobra. Tutaj jest cały roz, cała rozpiska. Tu jest cała rozpiska, przy jakich ustawieniach, jakie mamy akurat gwinty i posuwy.
No. Co to tutaj jest, tak?
Dobra, mamy tutaj jedno pokrętło, drugie, trzecie, czwarte.
To masz włącznik ogólnie posuwów automatycznych.
Mhm.
Tu.
Dobra, no.
Tutaj. To, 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 to ci nie powiem, co to jest. To ci nie powiem, co to jest, ale te na pewno. To jest do gwintów. A tutaj masz przełącznik. Albo to koło będzie chodziło. Tutaj e, konikiem będziesz posuwał automatycznie tym.
No.
Tym ci będzie kręciło.
No.
Albo tu. Czekaj. No trzeba wejść po prostu. Musi skoczyć. O. O, i tutaj w tym momencie masz posuw tym kołem. Samo, samo idzie.
Okej. Oba na raz jest?
Nie, zobacz, tu jest. Widzisz to?
No.
Poczekaj. O, widzisz, tu jest posuw taki. Tak. Posuw taki.
No, na X.
Posuw taki.
Na Y.
Tak, X, Y. A tutaj do gwintów. Jak masz to przełączone, to nie powinien, nie powinien ci pozwolić na gwinty włączyć.
No.
Czekaj, o, trzeba to obrócić, żeby wyszedł, żeby można było go wyciągnąć. O, o, i teraz powinieneś mieć możliwość te gwinty robić, tylko o, dobra. O, w tym momencie.
No rzeczywiście, ale no, no, trochę luzu jest.
No jest troszeczkę luzu, no, ale to nie jest... Zobacz, ile tam masz luzu, to jest... O ile tam było tego luzu? O dwie dziesiąte milimetra.
To co? No dobra, dwie dziesiąte milimetra, no to... Hmm, może być.
Dwie dziesiąte milimetra to nie jest taki aż luz wysoki. Czy to jest w milimetrach?
To raczej w milimetrach jest.
No to, no to nie wiem.
To mam milimetr luzu. Niedobrze, ale dobra.
Ale nie wiem, czy, czy w ogóle ci się przesuwa to, poczekaj. Przestawmy to. No proszę.
Hmm.
Dobra, o, jest, można już wejść. Ile tego luzu tam jest? Ile to chodzi? Na, na szerokość tej śruby, no. Po prostu masz luzu.
No dobra.
No być może, wiesz, tam... Może można coś tam, wiesz, tą śrubę jakoś tam pokasować, te luzy.
Pokasować. Może jest tam sprężyna między dwoma tymi.
No, a tutaj de facto masz przełącznik. Przełącznik, który jest główny. Jak chcesz włączyć, to działa, jak nie chcesz, to nie działa. W każdym razie tutaj nie powinieneś mieć możliwości tego przestawić, jak masz gwinty, żeby, żeby tam nie, nie poszły ci te... O.
Nie pozrywały się kliny.
No i to powinien też jest do automatu.
A to, to, to dolne to trzeba wy, wyczuć chyba, nie wiem, co to jest w ogóle. Bo tego to...
A nie to tak samo jak to do automatu?
A może to są te kasowanie luzów? Nie wiem. Nie wiem. Nie powiem ci. A poczekaj, nie, to. Już wiedzę, o co chodzi. To jest chyba te sprzęgło. E. O. Jakoś tak ciężej się obraca, czy lżej? Czy źle patrzę? Nie. O, teraz.
A ty, poczekaj. Zobacz jaki automat.
Wypycha coś.
Że, że widzisz, że jest zabezpieczenie. No poczekaj, no zobaczmy gdzie, gdzie to, co tu można z tym zrobić. To jest chyba kasowanie luzów. Chociaż nie, nie jestem pewien, co to jest w ogóle.
Dobra, no to spoko. Tu widać korek na olej, pewnie też będzie trzeba to rozebrać.
No.
Tu jest jakieś pokrętło, które się obraca. Yy, wyciąga się też je.
No musisz w serwisu sobie ogarnąć.
Jakby, no nie wiem, ciśnienie duże było w tym czymś.
<laughs> Pewnie na sprężynie, to jest to ciśnienie.
Więc wiem, pewnie na sprężynie, no.
Dobra, to ja się rozłączę.